Właśnie wszedłeś na mój film. Nie wiem, czy to zauważyłeś. No to co się robi na moim filmie, no? Zostawia nie łańcuch. Łapkę w górę, tak. Nie wiem, długo mam czekać jeszcze? 5 lat? 2 lata? 10? No to jak już zostawiłeś, no to poznajcie mojego przyjaciela. Oto, no oczywiście, Roxu Koksu. Cóż, wszyscy się pytali, gdzie on zniknął. Otóż oczywiste jest to, że go trzymam w szafie. Tak więc oto mapy od widzów. Może przejdźmy od razu do fabuły, żeby nie zanudzać tutaj moim gadaniem. Tak więc nie wiem, gdzie jest początek, poczekajcie. Zasady dla widzów, ale no właśnie, to jest dobra zasada dla widza. Łapka w górę, subskrypcja dla pana Angulara, o. I to jest zasada. Musicie się do niej stosować, pamiętajcie. Jesteście dziwnymi widzami na dziwnym kanale, ponieważ ja sam jestem dziwny, więc jeszcze chciałbym was poprosić tylko hashtag jestem dziwny w komentarzu. I miły komentarz dla Angulara. To jest coś, o co walczyłem. A może oszukamy trochę? Roxgular? Przeczytajmy jeszcze. Hejka, jestem Inga, mam 13 lat, mój nick w MC Ingulas. Mapa jest połączeniem fabuły oraz połączone, do tego jest kilka poziomów. O proszę. Bez sorki, że same głowy roxmb, ale zapomniałem twojego niku. Co? Mojego niku? Zapomniała mojego niku. Robi dla mnie mapę i mojego niku zapomniała. Mój nick to Angular Play. Taki mam w Minecrafcie. Nie no, spoczko, nie ma problemu. Zasady to Game Mode 1, tak więc coś innego niż zawsze. Roxmb wydostał się z twojej Co? O, to tylko mapa, no tak to. Lecz zamiast zemsty, roxmb chce zobaczyć, czy przejdziesz tor przeszkód. Powodzenia. Takie mapy lubię, fajne, śmieszne. Dobra, start! Dobra, co to jest? Halo? Okej, piękny dzień. Lecz chwila, dzisiaj miałem się spotkać z Roxem o 11:30, a jest 11:15. Dobra, szybko muszę się zbierać. Kliknij guzik. Dobra, klikamy guzik. Uwaga, do domu Roxa idzie się chwilę. Obym zdążył. Poruszaj się po czerwonej wełnie. Dobrze, będę się poruszał po czerwonej wełnie. Nie ma problemu. Co, po czerwonej wełnie nie będę się poruszał. Już jestem prawie. Tup, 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 tup. Czerwona wełna, tup, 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 tup. Czemu te łódki są po drugiej stronie? Co jest? Pul, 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 znaczy plum, plum, plum. Dobra, jesteśmy już przy jakiejś chatce. Chyba Roxa widzimy. Angular to chyba tutaj. Puk, puk, Roxmb, witaj mój przyjacielu. Angular. Hej, chciałeś pogadać, Roxu? Tak. Tutaj zaczniesz... Nie, on mówi zawsze tak. Tak. Tutaj zaczniesz przygodę życia, Angular. A to nie jesteś zły, że zamknąłem cię w szafie? No jestem, ale żeby trochę się lepiej poznać, uznałem, że zrobię ci tor przeszkód. Będzie to spoko pomysł. Mam dla ciebie kilka zadań, abym mógł zobaczyć, czy następnym razem nie zamkniesz mnie w szafie. <laughs> Kliknij guzik. Okej, klikamy guzik. Dobra. I co to jest? Parkour? Parkour bardzo łatwy. No dobra, akurat ten parkour nie jest trudny. Wow, Dobra, coś tutaj mam, spawn point, dobra, wezmę sobie, zapiszę lepiej, bo wiem, że GM1, ale mam GM1, to po co mi to? Tutaj mam survival, dobra. I co mam tu zrobić? Replika, czyli co? Mam gdzieś przebudować, czy co? Dobra, nie wiem, biorę to coś ze skrzyni, tylko gdzie ja mam to niby zbudować? No nie wiem, zrobię to tu. O, hej! Albo dobra, <laughs> zrobimy to tutaj jednak. I reszta na zielono. Tu, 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 tu. Jeszcze to chyba tu, tu. Okej. Dobra, robimy drzewo. Piękne drzewko. Powinno to tak wyglądać. Czy dobrze? <laughs> Źle. Ale wiecie co? Jednego klocka mi brakuje. Nie mam zielonego, więc albo go gdzieś opuściłem, albo nie wiem, ale no powiedzmy, że to będzie, że to tak wygląda, ale no niestety gdzieś mi się klocek jeden zielony zapodział, więc no powiedzmy, że prawie tak samo, ale nie mam czterech zielonych klocków, więc powiedzmy, że to przeszliśmy. <laughs> Mamy łuk. Dobra, no i co? Muszę wtrafić w to, w to, w to, w to. <gasps> Już? Dobra, teraz jestem gdzie? Łódki! O tak. Dobra, teraz muszę przejść tutaj na dół, okej. Dobra, ale raczej jak nie przejdę, to nie powinno chyba się nic złego stać, nie? Dobra, to jest Roxu. Dzień dobry, co masz dla mnie? Łódkę znowu? Po co mi tyle łódek? Roxu. Dobra, pyk. Okej, znajdź guzior. Tam było znajdź... O, dzień dobry. Znajdź guzior, dobra. Tu nie ma, tu nie ma. <gasps> Widzę go. Widzę go. <gasps> To już? Jak to już? Czemu już? No nie, no nie. A dobra, myślałem, że to jest lawa, kurde, myślałem, że już tutaj wpadnę. Dziękuję za przejście mapy. Mam nadzieję, że się spodobała. Oceń od 1 do 10. Dla mnie każda mapa jest na 10, dopóki działa. A ta działała, więc jest git. Czy chcesz więcej mapek? No jasne, że tak. Uśmiechnięta buzia. Swoją drogą, przepraszam za widoczne command bloki. Nic się nie stało. Tak więc przechodzimy do następnej mapy. Tum, tum, tum. Dobra, dla Angulara. Potrzebne. Autor. I start. Dobra, dla Angulara. Co mamy dla Angulara? Subskrybujcie Angulara, lajkujcie Angulara i tyle. Jak to tyle? Jeszcze komentarz. Dobrze, że przypomniał, że trzeba subskrybować i lajkować. Cześć, jestem Żółw Ninja. Lubię Angulara, mapę robiłem dużo dni. Pozdrawiam Yuki i Neku, bo byli na DC i gadaliśmy. Miłej gry, pozdrów Żółw Ninja. Pozdrawiam Żółwia Ninja. Ej, patrzcie, nie mogę kliknąć na to tak, muszę tylko od boku, więc to jest bardzo dziwne. Jeszcze co tu jest potrzebne? No i po co klikasz? Przepraszam, nie chciałem. Dobra, idziemy, start, parkour. Łe, parkour? No i co, to niby jest pewnie jakiś parkour, którego się nie da przejść. Dobra, nie ma problemu. Naprawdę. Kurde. Dobra. No nie. Dobra, tu jest następne. Tu jest następne. Tu jest następne. O kurde, tu jest... No!
Dlaczego? Dobra. Pyk. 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 Tu nic nie widać prawie z tych bloków. I ten najgorszy, dobra. No nie, jeszcze 180, przecież tutaj to praktycznie będzie łatwe, jak nie wiem. Dobra, the end. Koniec? Ale że czego koniec? <gasps> Traf. Chyba traf? Chyba traf. Dobra, czyli muszę chyba tam trafić. Dobra, potem albo nie wiem, w sumie gdzie muszę teraz chyba... To? Mam tu? Niby jakimś cudem mam tam trafić. Kurde, no przecież ten łańcuch tu... Dobra, chyba trzeba tu kucnąć. Lekko tak... O, jest! Ale dobry byłem. Dobra. O, za pierwszym razem. Dobra, gdzie jest następny? Dawać mi następny, co tam? Dobra, pyk. No i elegancko. Wykop obsydian. Stroje tu się trochę popaprało. <laughs> Dobra, trzeba wykopać obsydian. No jak nie, jak tak. Piri, piri, piri. Para, para, para. Tiki, tiki, ta. Dobra, przepalaj się. Dobra, mam obsydian. O, tu przycisk jest. Pyk, dobra. Weź tak. To chyba zielony, tak? Brawo, weź nie. No i co? Brawo. Zdaj się na los. No to tak. Źle. No jak to źle? No dobra, to nie. No jak to źle? Weź tak. Weź nie. Damy nie teraz. Brawo. Czy Angular jest naj? No wiadomo. Brawo, oczywiście. Czy chciałbym mieć pomocnika na Angularowo? No zapewne byś chciał. Brawo. Czy lubię administrację? No myślę, że lubisz. Brawo. Czy na pewno jeszcze koniec? Nie wiem. Déjà vu. No nie, znowu łódki. Dobra, mam nadzieję, że nie wypadnę z toru tym razem. A może i o nie, nie, nie. O kurde, nie. O. Dzięki za przejście. To ja dziękuję. Dzięki za przejście mapki, powiedz, jak się podobała. No myślę, że bardzo fajna, nie za krótka, nie za długa, nie za trudna. Dobra, ten parkour był troszkę trudny, ale dało się go przejść. Tak więc idealna. Tak więc bardzo wam dziękuję za obejrzenie mapki. Tak więc jeżeli wy chcecie mi wysłać mapę, zróbcie to na adres e-mail mapyangulara@gmail.com. Polecam Angular, angularowski, dziwny dziwak.